Kolejny odcinek. Dzień dobry wszystkim. Nadal w Phnom Penh. Wziąłem sobie taką przekąskę. Mam nadzieję, że na pewno będzie ostra, bo te czerwone to nic innego jak poza ostrością to nie ma w sobie. A idę sobie tutaj posiedzieć u znajomych. Spaceruję po osiedlu dalej. I no dzisiaj już będę wieczorem się zabierać do powrotu do Siem Reap. Zobaczymy, co mi się przytrafi po drodze jeszcze, ale myślałem, że gdzieś pobiegam po mieście. No tylko widzę, że te chmury to no nie napawają optymizmem. Ewidentnie nie napawają. Jak się rozpęta jakaś burza, no to raczej za dużej kariery nie zrobię w tej stolicy. No to skoro jestem w takim miejscu, no to uważajcie, spróbuję tam się dostać. Podobno da radę, żeby zobaczyć widok, jaki tutaj mamy. No jak jest wysoki budynek, to spróbuję się tam wpasować. Zaraz zobaczymy, czy mnie wpuszczą. Czy jakiś dress code jest może. Zobaczymy. No i zaraz dostałem dzwona, że co? Skybar jest zamknięty. No to kurde. Nie wyszło. A tutaj teraz jest taka godzina wieczorna. No i dopiero możecie zobaczyć, życie się zaczyna. Tam knajpy pełne. Nie będę podchodzić, bo rypią muzykę. Ludzi pełno. Patrzcie, dziewczynki małe jeżdżą. I o Boże, płaczące. No i się pukną zaraz, no nie wierzę. Zero kierunków, zero niczego. No po prostu jazda bez trzymanki. No trudno. O, następny jedzie, młody Fragles. Także tutaj w ogóle kasków nie mają na tym terenie. No to powiem wam teraz. Siedzimy w towarzystwie. No ja znowuż, to nie jest być sobie <laughs> łatwo youtuberem. Jest masę osób, których znamy, ale po prostu nie wszyscy chcą być kręceni. Przed chwilą jak wypierdzielił, ja chciałem tam iść na Skybar, <laughs> słuchajcie, jak przed chwilą wypierdzielił piorun, bo pada, no po prostu to wszyscy nagle chodzą i są w szoku, ale wow! No taka to jest robota, być youtuberem, także nie wszystko można nakręcić.
Ale się zmieniła teraz zmieniło się powietrze. Można, jest czym oddychać. Autobus mój czeka, jest sprawdzany, kontrolowany, także wam powiem nawet, no takiej kontroli to jadąc, nie wiem, z Sindbadem to nie widziałem, jak tutaj przeczepali te auta, te pojazdy. No i ruszam na Siem Reap, bo no co, do Natalii szybciutko. Tak wygląda ten dworzec z takim apartamentowcem. No nie wiem, czy ja bym chciał mieć tutaj w tym przykładowo mieszkaniu, gdzie mi cały czas autobusy i ruch jest na ulicach taki, że... Ale oni też przyzwyczajeni. To kwestia przyzwyczajenia pewnie. No dobrze, to ja już ruszam. Kierowcy gotowi, o, już wychodzą. Wszystko filmują właśnie. Całe, co mnie zaskoczyło, wszystko filmują. Wszystko filmują i sprawdzają. Ale dobrze, przynajmniej bezpiecznie. No wam powiem, tu przed wszystkimi stoją kierowcy. Tam ich odprawia jakiś kierownik, ala taki człowiek. Mało tego, kolejny to dokumentuje, filmując to na telefonie. I sprawdzany jest stan trzeźwości, jakąś odprawę robią. No proszę bardzo, dmuchanka. Także nie ma lipy, żeby kierowcy pojechali w stanie wskazującym. Normalnie tutaj taka jazda, że no w Europie tego nie widziałem. No i ja już jestem w Siem Reap. Widać różnicę. Puste ulice. Tam do tyłu też. Senna mieścina w porównaniu do stolicy. Także ja już jestem na miejscu. Ruszam do domu. Do Natalii. No i zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy dzień. Ale jestem po podróży w sumie nie jestem zmęczony, bo wyspany taki ten, tylko zakręcony jak kogiel mogiel. Ale już najważniejsze na miejscu. I puste ulice. A tu proszę zmiany. I kolejny pasek jest wylany betonem. A niedługo będzie autostrada do nieba. No i mam przywitanie. Kto tu mnie wita? Uśmiechnięta mordeczka moja. Taki piesiu jestem. Taki ty jesteś dobry. No czeka tu pod tą bramą. Już, już, już. Okej. Idę po cichu, żeby nie pobudzić nikogo. Nie, ty ziomula tam. No, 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 kolba, kolba. No już, już. O, się odezwał nasz kogut. Proszę, dobra psy zabawa. A ja do domu. O, tramwaj.
Prambajczeka. No to jest właśnie ta różnica między psem a kotem. Dobrze. Home sweet home. Ja już wstałem.
Dzień dobry.
I wreszcie w komplecie.
<laughs> Komplecie.
Wreszcie w komplecie. Jadę na śniadanie. Natalia już była coś zjeść.
Ja to o 7:30 to i głodna byłam.
O 7:30, a ja zakręcony jak śmigło. Poskładało mnie jak scyzoryka i dopiero się obudziłem. Także jest, nie wiem, godzina po 9. Jadę szybko zjeść. A tutaj zobaczcie, jak to szybko zasuwa. Już ile tego tu jest.
Martwię się, że to się zerwie.
No właśnie się zerwie, na pewno się zerwie. Ty, no nie wierzę. Patrz prezesa i patrz tą tą.
Co one robią?
No ta wlazła na drzewo.
A no, tak siedzą. No, no, no.
No i zwaliła się. No co za czub.
Uczy się. Nie, uczy się, spokojnie.
No to dobra.
Ale i o, proszę.
Nieważne ile razy upadniesz, ważne ile razy wstaniesz.
Dokładnie.
Dobra, jadę śniadać. Natalia zrobiła pranie, a z racji, no właśnie, z racji tego, że jest taka wilgotność, brak wiatru, no to się po prostu nic nie rusza.
To kiśnie, normalnie śnieg.
Natalia opracowała nową technologię,
No, muszę sobie oczy przemyć.
wajfulator, i to dopiero będzie mogło nam, żeby obeschło. O ja pierdzielę, tutaj cały czas i pełno komarów jest. Od zajobu komarów, patrzcie, wszędzie komary. No, przyjechaliśmy odebrać sprzęt zakupiony wcześniej, a tutaj mam grupę, akurat nie wiem skąd chłopaki są, czy tam dziewczyny. I to jest jedna z opcji. Oni w tym momencie uczą się jeździć teoretycznie na skuterach, słuchajcie. Ja wam powiem tak. Przyjeżdżacie do Azji i to obojętnie który kraj, czy to będzie Indonezja, Tajlandia, czy Kambodża, whatever, przyjeżdżacie tutaj. Jeżeli wsiadacie na bajka, miejcie chociaż jakiekolwiek pojęcie o jeździe motorem. Nie tak jak ci ludzie, którzy tu przyjechali właśnie i on im pokazuje, gdzie się włącza kierunkowskaz, jak się... Po prostu oni nic nie wiedzą. Wsiadają na bajka i jadą w Kambodżę. No to nie wiem, dla mnie to jest no duże ryzyko, duże ryzyko. A ja no, przestrzegam przed takimi rzeczami. Green tea. A co? A za darmo? No nie. A w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, Natalia przefarbowała włosy. Ja przyjechałem, słuchajcie, ścięła włosy, przefarbowała, no kobieta zmienna jest. Człowieka nie ma jeden dzień. <laughs>
Nie, dziewczyna, baba w Polsce, w Stargardzie spaliła mi włosy.
No właśnie, spaliła włosy, a ja przyjeżdżam i nagle się dowiaduję, co tu się dzieje. Że pościnała, pofarbowała, no także tak. Kobieta zmienną jest. I jest znowuż pochmurnie. Słuchajcie, Leje się ze mnie, także no co robić? Taki mamy klimat, nie? Będzie teraz Khmerzy w dwójkę będą jeździć i instruować ich, jak operować w mieście, jak jeździć i tak dalej. No ja jeszcze raz się powtórzę. Nie zalecam takich akcji. No miejcie chociaż jakiekolwiek pojęcie o jeździe motorem, bo no, to nie jest miejsce do nauki tego. O. No, czy ja mogę powiedzieć, że tu już się zrobiła mała stajnia? <laughs> Kuców. To tak na hi hi hi, ha ha ha, ale no, nie dostałem dobrych wiadomości po powrocie. Jeszcze nie widziałem się z Marcinem, bo akurat tak się mijamy dzisiejszego przedpołudnia. No ale chodzą plotki, że jedna z kur znowuż zniknęła. I to już przestaje być śmieszne, bo mnie to w ogóle już przestało bawić po zniknięciu tych paru tam wcześniejszych. No i to kolejne są przypadki, także mnie to przestaje już bawić, bo no przestaje. Spotkam się z Marcinem, pogadam o tym, co tutaj, jak on to widzi jeszcze. Musimy to przedyskutować. Ledwo wyjechaliśmy spod Khmer Thai, zdążyliśmy zatankować. I co? No i leje. Także... A chmura, najlepsza jest chmura, idzie w takie, bo tam już jest przejaśnione. Z drugiej strony jest przejaśnione, a chmura się idealnie przesuwa tak nad nami. Także będziemy tutaj stać, nie wiem, jak dzbany, pewnie godzinę. 30 sekund później mamy taką kaszanę, kolejna chmura idzie. I co ty na to? <laughs> Były pytania o to, dlaczego tutaj nikt nie używa parasoli.
Myślisz.
Bo po prostu to nie ma racji bytu tutaj. No, parasol przy takiej ulewie, gdzie jest no, po prostu jak z konewki wali, albo z, nie wiem, spod prysznica i do tego połączony jest wiatr, no to macie z tego parasolu...
Nawet mamy wodospad.
Zobaczcie co tutaj, tak, wodospad się robi. I to jeszcze mocniej.
Także parasol to raczej by nie zdał, no nie miałby racji bytu. A my sobie przesiedzimy teraz w czym? Na stacji benzynowej, popijając Schweppesa.
Grając w Candy Crush.
Aha, grając, Natalia gra w Candy Crusha, no i czekamy, aż to się uspokoi, cholerstwo. No okej, przesiedzieliśmy tutaj prawie godzinę, ale jest tam...
<laughs> Wciąż pada.
Wciąż pada, ale no...
Jedziemy do domu, Bez sensu.
Nie, bo już normalnie ruszamy, to się po drodze coś obwietrzymy. Ale tam już są niebieskie, błękitne niebo jest, także... No nie jesteśmy z cukru. Godzina siedzenia na stacji. Dzisiejszy dzień...
Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór w sumie.
No dobry wieczór. Dzisiejszy wieczór kończy się tym, że Natalia...
Sobie <laughs> przelewam kokosa.
Ona robi sobie przelewki.
Patrzcie. To jest 2 kubki wody.
Tak, Natalia, no i jutro będzie dla kur.
To jest szota. I to będzie dla kur.
A my dzisiaj co? Dzisiejszy odcinek kończymy.
Kończymy.
No i taki był inny niż pozostałe. No z racji tego, no jak, no, nie każdy dzień w naszym życiu się udaje, tak?
No nie, no dzisiaj to był katastrofalny dzień, bo tak lało.
Znaczy, no zmęczony i później padało i tak dalej.
Zmęczony Maciej po podróży.
No.
Dokładnie.
Nic to, nic to, Baśka. Wszystko będzie ok.
<laughs>
Ja już skakuję do was. Za dzisiejszy odcinek. Okay. Za dzisiejszy odcinek dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Za lajki, komentarze, za wszystkie subskrypcje. Jest coraz więcej.
Dobrze.
Naprawdę. Dziękujemy.
No słucham, słucham dalej. Słucham. Więcej Natalii było. No.
<laughs>
Okej. Kończymy dzisiaj. Do zobaczyska.
Widzimy się jutro.
Pewnie.
Do jutra.
Do zobaczyska.
Pa.
Hej.